mnie nie wystawi, no to będę siedział na ławce, ale będę oczywiście wszystko robił poprzez te dwa, trzy treningi, które jeszcze mamy, żeby wyjść w pierwszej jedenastce i, i zaprezentować się jak najlepiej. No, bramek nie wiem, czy strzelę, bo zawsze tych bramek nie strzelałem za wiele, ale, ale będę się starał, żeby moja drużyna wygrała i wraz ze mną sięgnęła po trzy punkty i odbiła się od dna, bo na razie jesteśmy z zero, zerowym dorobkiem punktowym, no ale no, taki jest sport. No. Na szczęście jest dużo piłkarzy, jeżeli trener zadecyduje, że, że gra inny, a nie ja, no to oczywiście będę siedział na ławce. Będę wszystko robił na tych dziś, jutro, pojutrze, na tych treningach, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i wywalczyć sobie miejsce w jedenastce.
A jak postrzegasz ten zespół Zagłębia, do którego obecnie przychodzisz?
No dziwnie to wygląda, bo dwa razy po cztery zero, cztery jeden wydaje się, że, że Zagłębie grało słabo, a ja tak o tą drużynę oceniam, że grało bardzo dobrze piłkarsko, z tym, że zabrakło właśnie doświadczenia i, i zaangażowania, czyli, czyli woli walki. Chyba jedna żółta kartka w tych dwóch meczach i, i doświadczenie, ponieważ no spalony, no to, to już jest, był błąd sędziego w meczu z Wisłą, ale inne takie bramki to były takie, troszkę wydawało mi się, że tutaj zabrakło cwaniactwa, takiego doświadczenia, lepszego ustawienia się, bo to jest mimo wszystko młoda drużyna. No to po to ja zostałem ściągnięty, żeby trochę było, w, w, trochę lat dodać średniej tej drużynie. Natomiast y, jestem optymistą. Wydaje mi się, że z, z większym zaangażowaniem, jeżeli podniesiemy troszkę zaangażowanie, troszkę woli walki, to ta drużyna na pewno będzie w środku tabeli, a, a myślę, że bardziej w tej górnej części tabeli niż, niż tej do, dolnej.
Na jaki pojedynek wyzwiesz jako pierwszego, czy w ogóle kogo jako pierwszego, w sensie tych sztuczek technicznych, o których mówiłeś?
A to, to musi się samo zrodzić. Będzie czas, będzie to, że chodźcie, zagramy, kto piłkę w górę, no takie sztuczki jakieś biegowe, ponieważ jestem w tym po prostu dobry.
A popisowy numer Piotra Świerczewskiego?
<laughs> Popisowy numer, każdy numer jest dobry, więc...
A w siatkonogę przegrałeś z Marcinem Robakiem.
To była wybucha telewizyjna, ponieważ akurat przyjechali dziennikarze Kanalu Plus, przyjechali na boisko, ja miałem kontuzję wtedy. No i przyjechali z Warszawy dwieście kilometrów i co im powiedzieć, no to wracajcie do Warszawy. No to już tak bardzo prosili, żeby zagrać, no to musiałem po prostu zagrać, nie? Zagraliśmy i myślę, że spokojnie wygram z Marcinem. To nie jest jakieś wyzwanie, żeby mówić, tylko, tylko po prostu zagramy tak normalnie, nie? A nie, że ja z jedną nogą i po prostu, bo tak musiałem, musiałem zagrać, no bo, bo mnie prosili o to, no to co miałem zrobić.
Piotrek, na koniec, bo zaraz musisz lecieć do szatni. Zaraz jak pójdziesz na trening, zobaczysz, że wiele ludzi przyjdzie. Nie mówię, że to będzie tysiąc osób, ale dużo ludzi przyjdzie po to, żeby zobaczyć Piotra Świerczewskiego w akcji czy podoła wyzwaniu. Czujesz taką presję na sobie, że tutaj w Lubinie są spore oczekiwania wobec ciebie?
To znaczy ja, ja gram w Lubinie, być może są oczekiwania, to jest fajnie, bo, bo to co mówię, to jest najpiękniejsze, piłkarz wychodzi, jest jakieś ciśnienie, coś z uśmiechem na twarzy, bo robi fajną, fajna rzecz jest grać w piłkę. Natomiast no to ciśnienie to ja miałem kiedyś, jak grałem w dużych klubach, kiedy przychodziło po dwa, trzy tysiące ludzi na treningi, kiedy te Centra treningowe były zamknięte, bo czasem je otwierano, ale były zamknięte, gdzie te powiedzmy dwieście pięćset osób czekało codziennie przed, przed wjazdem do centrum treningowego Marsylii, więc wtedy to człowiek czuł ciśnienie. No teraz fajnie, że mogę się pokazać. Ja wiem, że ludzie będą myśleli, że będę wszystkich dryblował i co, bo nie wiem, czego się spodziewają, ale tu trzeba się spodziewać po prostu solidnego piłkarza, który dużo wniesie do tej drużyny i mam nadzieję, że od sobotniego meczu już będzie tylko coraz lepiej.
Trzymamy za słowo.
Dziękuję.